Hello, Pookies!
Hejka.
Dzisiaj otwieramy labubu od mojej kochanej, pięknej bestii.
Z okazji urodzin, więc macie jej napisać w komentarzu wszystkiego najlepszego, bo was zjem.
Ale wczoraj miałam urodziny, ale dzisiaj jest impreza.
Więc tak, najpierw musisz powiedzieć, którego chcesz.
Wiem.
Wszystkie.
Dobra, ogólnie to najbardziej bym chciała Secreta oczywiście.
Ja bym chciała. Tym jest brązowy.
No, bo on jest chyba najciemniejszy.
Ale właśnie znając, że się nie dostałam Secreta, no to tego lub tego.
Różowego, nie różowego, żeby nawiązał twojego brata.
Nie.
Powiedz imiona.
Hehe i Zizi.
Albo Secret.
O, ja mam Zizi.
Albo Secret.
Dobra.
Unboxing.
Unboxing.
Ja się stresuję.
Nie stresuj się, tylko labubu.
Oj.
Które ile kosztowało?
Oryginały zawsze tak mają.
Tak.
Lafufu.
Cicho.
Cicho, no.
O, dobra. Otwieramy. I nie patrzymy, nie patrzymy.
Dobra. Czekaj, z której strony?
Nie patrzymy. Czekaj, czekaj, ja ci mogę otworzyć.
Nie, czekaj, wiem.
Od tej, od tej. Ale nie patrzymy, wszystkie zamykamy oczy.
Okej.
Zamykajcie oczy. Tylko nie moja kuzynka.
Najpierw widzowie zobaczą. Pokaż do widzów.
Trudno, że nie zamknęłam oczu, jak już to otwierać, ale nic nie widziałam.
Dobra, ja otwieram oczy.
Dobra. Chyba Secret, to bardzo, o Boże, o Boże.
Secret! Ojej, ale jak to wygląda!
Nie. Ale cute, mogę ci zrobić metamorfozę.
Nie, to nie jest Secret, to jest baba.
Baba?
Ale baba żółty.
Ale nie, baba byłby żółtszy. To jest secret.
To jest pomarańczowe.
Mhm.
To śmierdoli.
Ty masz sekreta. Ona może zrobić metamorfozy i nie będzie wyglądać tak creepy.
Ej, Hello Kitty, Hello Kitty, Hello Kitty, Hello Kitty, perfumami. Tylko psiknąć, bo śmierdoli.
A poka.
Widzisz, ja ci przynoszę szczęście po prostu.
O kurde.
Dostałam Secreta, jej.
Ja mam szczęście do labu.
To jest jaka seria?
Ja bym wolała z zamkniętymi oczami, bo nie tak jestem creepy.
Aha, taka. No.
Weź to teraz rzęski, wystarczy do... Nie!
Wyjmujesz oczy.
Wystarczy mu Teraz wystarczy mu tylko rzęski dokleić,
Ale nie, poczekaj. Czekaj, daj. Ale nie.
Tak.
różem, różem, tak.
Można mu wyciągnąć, bo...
Ale zostaw! Dobra, no to dostałam takiego labubusia pięknego.
Pasuje do ciebie nawet, bo jest brązowy.
No.
Będzie nawiedzał mojego brata.
Dajesz mi, poniedziałek ci dam i metamorfoza już będzie zrobiona. Ej, to jest, ej, patrz.
Ludzie, oczekiwania.
Rzeczywistość.
Ile to już trwa? 3 minuty.
Dobra, ona mi piękna przerobi.
Zostawiajcie suby i no.
I like.
I u mnie suby zostawiać.
Bo ona ma urodzinki. Bo ona ma urodzinki i się mega ucieszy.
Tak, ciebie oznaczę, ciebie oznaczę. A ty nagrywasz?
Nie.
To ciebie nie oznaczę.
Dobra.
Kamerzysta, wyłącz. Nie składam reklamację, bo dali mi dadę tutaj na karcie.
Babę.
A to nie wygląda jak dada.
To nie jest dada.
Batata jest różowa.
A ja dostałam skrytę. A to jest Mango Crumble Cookie, bo wygląda tak.
A mój piesek to Cookie ma taki kolor.
Tak. Więc no.
A czy będzie?
No więc, no to pa, pa. Wow! Ludzie, psycholog mi nie uwierzy, to gra!
Trudno, że nie masz psychologa.
O co chodzi?
To gra! To gra! Ja takie gówienko wyciągnęłam.
To gra!
I